I witam wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie. Z tej strony Difa, to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w God Eater Resurrection. Kontynuujemy naszą przygodę Białego Wilka. I dzisiaj będziemy dalej kontynuować naszą misję. A ty to kto? A Shun. Eee, tak, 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 tak. Coś tam sobie biadolisz, mnie to nie obchodzi. Mission available, ten urgent. Ja bym chciał zobaczyć tego urgenta, jest zdecydowanie dłuższa z tego co widzę. Mm, Czyli musimy chyba wszystkich po prostu pokonać. Maja Flies, Maja Flies. Co ja... Na pewno dostanę Store Pills. Fajnie. Wolałbym coś z tego, wiecie. No dobra, trudno. Na pewno wybierzemy się na tą misję. Czyli tak, bierzemy... Mm, Lidoła, bo to nasz... E, nasz jest ten. Tank. Ja muszę jeszcze tych tutaj teraz... Jezus Maria, ile ja nagle ludzi mam! Mm, dobra. A, widzę, że ty... Healing Radial Bound. Co to do diabła jest? Czyżbym miał nowego healera? Gdzie jest mój healer, tak by the way? Nie mam... Gdzie jest mój? Gdzie jest mój? Ej. To już przestało być śmieszne. To jest mój Federico. Nie, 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 nie. W takim razie musimy zacząć od czegoś innego. Wracamy, idziemy do entry, do rookies. O kurde. Do rookies. Would you like to do open terminal and personal abilities? Nagle mi się tu masę ludzi przybyło. E, damage cut zawsze, damage cut jest zawsze w porządku.
I'm gonna keep learning, and I'm gonna keep training.
Equip.
Oh, and I'm gonna keep copious notes so I don't forget.
E, damage cut, giving. Increase Protector nie, H P up. H P też jest zawsze dobrym ten umiejką, ale nie tym razem. Medic, o. Medica bym chciał ci dać.
I'm gonna keep learning, and I'm gonna keep training. Oh, and I'm gonna keep copious notes so I don't forget.
O, i ty jesteś naszym healerem. Tak, mamy Lidoła jako tanka. A ty jesteś moim sobie healerem. Sakuya. Sakuya lub... E, Kanon. Kanon mi się źle kojarzy, wiecie? Was też muszę jakoś porozstawiać te punkciory.
Mamy jakieś ulepszenie? Devour Absorb, nie wiem, trójka? Nie widzę. Nie wiem, jak tu się jeszcze ulepsza umiejętności tak naprawdę. Czy to same się ulepszają? Nie wiem. Aczkolwiek tak. Lido jest naszym tankiem. Sakuya lub Kanon są naszymi healerami. Eee, Soma jest naszym drugim D P S-em. Czekaj, a gdzie jest? To jest Shuna. Mam coraz większy wybór. E, tak jakby mi ludzi ubywa. Tak, nie wiem, zapamiętuję ich jakoś i ich nie widzę. Ty masz H P up trzy, Tatsumi. Tatsumi. Ej! Czy ty nie urwałeś się z tego? Z... O Jezu. Akame ga Kill. Tatsumi. Co robi to? Flashbomb stock. I gdzie jest stun grenade stock? Aha. Ty masz te H P up trójkę, ty, ty jesteś fajnym, mógłbyś być fajnym tankiem. Ale już Lidoła mamy. Bo to też mam H P up trzy i damage cut jeden. Nie masz dwójki. Z tego co kojarzę. Protektor jest też spoko, ale nie, nie masz. Dobra. Mm, w takim razie potrzebujemy kotanie. Tak. No siedemdziesiąt pięć punktów, to może jej ci coś damy. Uh, ability, action, ability upgrade, upshot, upgrade. Uh, nie, nie. To już mam. Super skill to allow you receive additional bond break reward. Nie. Team up, up. O, to jest fajne. Tak.
I love research. It's like every new thing I learn is a data in my hands.
Oczywiście. Team A P up jeden. Słodko. Dobra. W takim razie, no, takim, tak chyba już jest wszystko w najlepszym porządku. Poczekajcie. Cięcie. Okej, wróciłem. Już gotowy do zadań specjalnych. Pyk. Urgent. Zróbmy tą misję. I tak, backup sobie ustawię na pewno moją likę. Teraz doszedł jeszcze jakiś gen. Okej. Dobra, Lido jako tank. Eee, Soma jako damage dealer. I Sakuya jako healer. Myślę, że tak będzie. Lubię tak po prostu. Dobra, lecimy. Tak. Czekaj, nie.
Nie, to jakieś jeszcze... Bić... Co to jest? No to jakieś te... Nawet nic nie mogę zrobić. Kij wafle. Idziemy na to... Na tę misję w takim zestawieniu. Myślę, że tak będzie najlepiej. Ciekawa misja. Ciekawa. Jak ona wygląda? Bo wcześniej żadne nie widziałem, żeby była jakkolwiek podobna do tego misja. Hmm, zaczynamy w zupełnie innym miejscu. Rozrzuceni na wszystkie strony świata.
Eager to fight? Then here I come!
Soma has entered combat with the primary target.
Eee, muszę im pomóc. Ale tu są przedmioty. Dobra, przyspiesz. O, o, Soma ma kłopoty. Dobra, zmiana.
Origami sighted.
Lindo has entered combat with the primary target.
O, boom! Piu! Dobra, ten leży.
Target eliminated. Excellent.
Piu! Nie trafiłem.
Brilliant.
Dobra. Teraz muszę... Nie! O Jezu. Póki mi nie zniknął jeszcze. Mniam. Dobra. Bierzemy tego driada na teraz. A! Ale trafię w niego może. Dobra, ten leży.
Primary target terminated.
Okej, teraz jeszcze do Sakui. Sakuya jest naszą healerką w końcu przecież, a ona walczy z najgorszymi. Zos- zostawić ją dziady. Nie trafiłem. O! Nie trafiłem, za daleko podskoczyłem. Dobra, ten leży. Najważniejsze to te małe yy, załatwić. Auć, ups, zatrułem się. Auć, znowu. Czekajcie, bo ja nie mogę, nie mogę namierzyć go. O, nie. No, namierz go. Jezus Maria, nie mogę namierzyć go.
This is the pace. I know you can win this.
Oczywiście, że my możemy to wy wygrać.
Primary target terminated.
Dobra, Anger Shell.
Primary target terminated. You are just the best God Eater.
Mniam. Dobra. Uhu! Ale to było ogarniania. Dużo, dużo potworków jest. Ogarniamy sytuację na dzielni. O ja, baby. A! Co nie strzelasz? Boom! Dobra, jakieś tam obrażenia minimalne weszły. Dziab, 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 dziab.
Primary target terminated.
Oczywiście trzeba zjeść.
Yes, keep it up!
Nie bez, bez, nie bez powodu nazywam się God Eater. Trzeba wszamać tutaj wszystko. O właśnie, przedmiot. Mamy dużo czasu. czterdzieści minut to jest aż nadto czasu. My nawet my jedną misję robimy po ile? Po pięć minut? Kiedy mamy do dyspozycji pół godziny? No bez przesady. To czterdzieści minut na ogarnianie. Eee, tu chyba więcej. Tam jest jeszcze cwaniaczek. Dobra, przyspieszmy się. Podnieśmy ten przedmiot i to chyba wszystko już. Fajnie. Na mędę tą skaczącą. No ja czy te, ten akurat nie skacze. Chyba. Pięknie zaatakowałem. I na to da, dali czterdzieści minut?
That was fantastic work. I can get you some tougher missions next time. I think you're ready.
That was boring. I mean, that's the cool guy reaction, right?
All objectives complete.
Okej. Nie no, to, to było za proste. To moim zdaniem, tu się zgadzam, to było nudne, to było za proste.
Chopper should be here any moment. I can't wait to get back home.
Mogli nam dać coś...
Oh, sorry. That was my tummy. Uh, it's rumbling.
Well, well, well.
Dać, mogli dać nam coś cięższego.
Easy work of that one.
Bo naprawdę, jeszcze nie spotkaliśmy się z misją, którą by nam nie poszło łatwo. Ale zebraliśmy wszystkie przedmioty, a to oznacza money i przedmioty. A przedmioty nam się zawsze przydadzą. Chociażby do upgrade'owania. Oby. Już bym chciał poupgrade'ować niektóre przedmioty. Mm. Consumable item mnie nie interesuje. Ignore endurance, okej. Team up up.
I should probably act like a leader sometimes, huh?
Oczywiście. I teraz dodatkowe apeki dostaliśmy.
Free? Sweet, come with me.
O! Będzie następna? Nie. Urgent mission accomplished. O, fajnie. Odblokowaliśmy jakieś osiągnięcie. Mm. czterdzieści apeków Lido dostał, trzydzieści Soma, Sakuya trzydzieści, Lika trzydzieści. Okej. Dla mnie bomba.
There's some stuff that's been weighing on the old noggin. What do you think about our mission flow?
Dobra, czyli on myśli teraz, jak nam idą misje, czyli po prostu sobie takie gadamy. Na luzie. You talk about strategies with Lino. Czyli gadamy sobie o strategiach z Lidołem. Mówi, że... Mówi, że odbijanie ataków z naszą tarczą jest kluczem do przetrwania walki przeciwko Aragami. Kiedy ja ostatnio użyłem tarczy?
You know what? You really put my mind at ease. <laughs> Thanks, kid.
Znaczy ułożyliśmy tam jego myśli. Tam, wiesz, posegregował. O, czyli coraz lepsze relacje mamy, ale to by ta misja była za krótka, czternaście minut jest ledwie. Idziemy następną. Urgentów już nie mamy, ale mamy jeszcze Snowball.
Mm. Czyli musimy zabić te, jak macie tam nade mną. O, tam, widzicie? To musimy zniszczyć tego na dole. Trzech. Easy. Snowball. Idę sobie kota. A czy ja do koty czasami nie mam tych... Lika. Tak, Lika będzie najlepsza do tego. Jeszcze idę zobaczyć, czy kota ma jakiekolwiek umiejętności rozdane. Bo to naprawdę... Ej. <gasps> Nie mogę wejść do elewatora. O kurde. Dobra, w takim razie wyruszamy od razu na misję. Ja chyba sobie poza nagraniem wezmę i wszystkie, wszystkich umiejętności mniej więcej. O kurde. To było nie fair. Od razu tak przed twarzą? Kurde, ale nas wzięli.
Here we go. That's a confirmed execution. That's what I like to see.
Jezus Maria, jak nas zaatakowali.
There we go.
Robimy porządki na dzielni, ludzie. Oj, robimy porządki na dzielni, bo to, co się tutaj dzieje, to jest czysty szok. Dobra.
Primary target terminated. That's what I like to see.
Chwycę? Ja nie chwyciłem.
Aragami down.
Niam. Dobra.
Aragami way down. They're weaker.
Niam.
Hit 'em.
Ale im tu już siekę im robimy.
Primary target terminated. Excellent work out there, team. There's a hot meal and a good night's
Misje poboczne
I'm gonna let you devour it.
sleep waiting.
trudniejsze od głównych.
Thank goodness it's all over.
Kto to widział?
Well, that's, uh, that's it. Yeah.
Mission's not done until we get home.
Dobra, pozbieraliśmy od razu sobie przedmioty
That's the rule.
Pretty strong.
jakieś.
I mean, like,
Eee. Ale tutaj pewnie leżą cała masa innych przedmiotów jakichś fajnych.
Well, well, well. Easy work of that one.
Ja chcę je. No do diabła. O, przynajmniej to zbiorę. Ale nas wzięli. O, z wszystkich stron. Nagle tak wyłonili się. Freestone. No i wracamy do bazy. Misja wyczyszczona. Myśleli, że są kozaki, to się na nas rzucili. No to sobie pokozaczyli. Team up, get consumable, ignore endurance, get consumable item.
I should probably act like a leader sometimes, huh?
Dziwne. Dobra, to pewnie dwadzieścia pięć dostałeś. Sakuya piętnaście, Kota piętnaście, Lika piętnaście i git. Air Devour. You learn a new Predator style. You can use it from your next mission onward. You will learn further pre Predator style as you progress in the story. You can view control under system terms and database on the terminal. Okay. R B Y. Allow risk devour. You can use in inner. Czyli prawy bump, e, prawy bumper i Y. Okej. Uuu, coś się dzieje. A ty to kto? Czy to nie jest właśnie, to ty jesteś. Ej, kto tam był?
Was there someone in there?
To się tak nie zapuszczaj, możesz mieć jeszcze... Możesz by mieć przechlapane, koleżko. Ja bym tam nie wchodził. Kto to był? Ciekaw jestem.
I must have imagined it. This is Soma. No, no contact with the target as of yet. We'll keep searching.
Patrzcie, no patrzcie. Ewidentnie to jest jakaś um, postać co najmniej człowiekopodobna. Więc... Hmm, interesujące. Dobra, żeby nie było, wchodzimy do Rookies. Jeszcze chwilę sobie pogramy. Bo trzeba rozdać. E, na pewno tak. Skraftujemy sobie upgrade equipment, melee. Możemy coś z naszych skite? A skąd? Chciałbym z gunów. Nie. Mogę znaczy sobie... To nie bym mógł zrobić. Apega. Ty. To jest nawet dużo lepsze, bo ma lepszy crushing. No to prawda piercing ma gorszy. O trzy, cztery, siedem, ale o osiem, jeden. Czekajcie, cięcie. Okej, dobra. Dobra, to czyli... Kurde, nie wiem, czy właśnie wziąć sobie, nie, nie wziąć sobie tego, ale czekajcie. Ja jeszcze mogę sobie skraftować. Sprawdźmy, co mamy do craftingu. Ja chcę. Scythe, właśnie. Czy to nie jest lepsze od tego, co ja już mam? To jest bardzo dobre pytanie, ale nie mogę na nie odpowiedzieć. Trochę mi szkoda zużywać na to jakiekolwiek przedmiot ten. A co mi tam? Okej. Jest gorszy. No. Dobrze. Ale to już jest znacznie lepsze. Spójrzcie. Czemu ja tego nie mam nałożonego? Czekajcie. Inventory. A może nie takie inventory, tylko Personal Abilities. Nie, to u nich jest. Loadout? O, loadout, właśnie. E, daj mi na Scythe'a. No właśnie, nie mam. O, teraz już jest lepiej. Teraz gun Sniper.
Mm. Czekajcie, ja jeszcze mogę tutaj... Save set, change set, ok. Tutaj mam jakieś coś tam, bulletsy, to sobie zostawię. Tutaj appearance mogę sobie zmienić. Ale tak jest chyba nieźle. Eee, dobra, craft dalej, upgrade. No dobra, gun, sprawdźmy. Sprawdźmy, czy możemy czasami sobie nie zupgrade ten. Mm, lepszy, mieć lepszej snajperki. Swallow. Uuu. Ej, to jest fajne. Tylko mi brakuje chromo, chromoly steel. Dobra. Sprawdźmy, czy możemy zrobić. Chromoly steel. Mm, tutaj nie widzę. Ale chyba nie możemy. Chociaż to jest tak... Najgorsze jest to, że nie da się tego już w żaden sposób ułożyć. Chromoly steel, chromoly steel. Chimera nie. Nie mogę tego zrobić. Szkoda. Abym sobie zrobił. Aragami materials. Tickets. Nie, chromoly steel nie widzę tutaj, żeby było gdziekolwiek. No szkoda, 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 szkoda. No dobra, trudno. W takim razie, jeśli nie mogę, to nie mogę. Eee, czekajcie, ja te upgrade'y mnie interesują w takim razie. Item efekty może nie, ale Oracle. Oracle by było spoko. Zrób. Okej. I teraz wróć, wróć. Loadout. Oracle i Dev mamy. A już mamy dwa. Wezmę sobie więcej Oracle. Oracle i Oracle. No i bomba! Bomba, bomba. Hope Recruit. Dobra. No i słodko. I to mi się podoba. Ja jeszcze sobie wezmę kiedyś te personal abilities. Trzeba będzie tutaj, bo widzę, że ludzi coraz więcej, a rozdawać też trzeba te umiejętności, bo cały czas nam dochodzą. Co ty na przykład... Nie, nie, Tatsumi, ja chciałem... Jen, co ty na przykład ty masz? To samo co tamta. Ale nie takie głupie. Dobra.
To by było na tyle. Ja jeszcze wrócę się do naszego oczywistego e, miejsca pożegnania. Sprawdzę, czy nie mam jeszcze jakiejś ciekawej misji. Urgentów nie mam. Difficult dwa. Muszę już z kimś pogadać. Zakończyliśmy z, d-, drugi ten, poziom dru-, trudności dwa. To ja przy kocie się pożegnam. O, see ya. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić magiczną łapkę. Czekajcie. O, zostawię tylko pada. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić magiczną łapkę, żebyście pokazali, czy wam się podobało, czy też nie. A magicznym komentarzu, żebyście zostawili ślad po sobie oraz magicznej subskrypcji, dzięki której wy jesteście na bieżąco z filmami, a ja dostaję bufa do motywacji. Tymczasem trzymajcie się i cześć.